Sobotni koncert gwiazd poprzedziły występy Kołobrzeskiego Amatorskiego Ruchu Artystycznego. Następnie o godzinie 19:30 porwała publiczność Viki Gabor, finalistka drugiej edycji The Voice Kids i zwyciężczyni 17. konkursu piosenki Eurowizji dla dzieci. Na sobotnie otwarcie lata przybyło wielu mieszkańców i turystów w każdym wieku.
Jak się podoba impreza?
Dopiero zaczyna się, także myślę, że będzie bardzo fajnie. Przyjechaliśmy specjalnie na koncert, na otwarcie lata w Kołobrzegu.
A na jaką gwiazdę czekacie najbardziej?
Ja prywatnie na Irę, a dzieci na Viki Gabor.
No wiadomo. A co sądzicie właśnie o takich imprezach zorganizowanych na początek lata?
Myślę, że w Kołobrzegu brakowało takich imprez, bo śledzę i jestem w Kołobrzegu co najmniej w wakacje 4 albo 5 razy, wiadomo, przyjeżdżam do rodziny. Natomiast brakowało, długie lata brakowało takich otwarcia lata, zamknięcia lata. Pamiętam swoje młodzieńcze lata, gdzie tu mieszkałem, wychowywałem się, uczyłem. No i później jak na studia szedłem, to zawsze było coś w wakacje. Na początek, na koniec i w trakcie. Natomiast w Kołobrzegu oprócz Sunrise teraz dla młodych można powiedzieć, że trochę zostaje wiele do życzenia, natomiast to otwarcie lata mam nadzieję, że jest takim przyczynkiem do tego, że zaczyna się coś w Kołobrzegu dziać też dla młodych, a nie tylko dla starszych.
Dobrze się zaczyna.
A na kogo przyszłyście?
W sumie jesteśmy tak na wakacjach na weekend, ale co, na Blue Cafe chyba czekamy najbardziej.
A co sądzicie o takich imprezach właśnie na początek lata?
No, myślę, że to dobra opcja, żeby zebrać też turystów w sumie, zaciekawić, żeby przyjechali do takiego miasta.
Super, bardzo ładnie.
A co sądzicie właśnie o takich imprezach na początek lata? Warto?
No pewnie, oczywiście. Jestem za panią prezydent Mieczkowską cały czas.
A na kogo czekacie? Na jakąś gwiazdę wyjątkową?
No ja na Irę i na Blue Cafe, no nie?
Podoba się, jak na razie się podoba. Czekamy na tych artystów.
A na kogo najbardziej?
Ira.
Całkiem ciekawie, ale no zobaczymy, co będzie dalej, bo dopiero zaczęliśmy tutaj, nie?
A na kogo czekacie najbardziej?
Myślę, że Blue Cafe.
Okej.
Super.
Tak, jak wam się podoba?
Podoba nam się bardzo.
A czekacie na jakąś specjalną gwiazdę?
No na Wiki?
Dobrze, super jest.
Przyszłyśmy.
Koleżanka ma 18 urodziny, więc fajnie.
Tak, ja dzisiaj kończę 18.
Wszystkiego najlepszego. A na jaką gwiazdę czekacie?
Na Viki Gabor oczywiście.
Oczywiście na gwiazdę wieczoru.
Tak.
A co sądzicie właśnie o takich imprezach na rozpoczęcie lata?
Super! Mega fajnie, Tak, że coś takiego jest organizowane.
potrzebne.
Mega fajnie.
No, fajnie.
Fajnie.
A na kogo czekasz najbardziej? Na jaką gwiazdę?
Na Viki Gabor.
Dzięki bardzo.
A ty na kogo czekasz?
Ja jestem Ola.
A na jaką gwiazdę czekasz?
Na Viki Gabor.
A jak ci się podoba w ogóle ta impreza?
Fajnie.
Bardzo fajnie się bawimy, bardzo nam się podoba.
Czy tak pachnie strach?
Sam go sobie wymyśliłem. Stoję twarzą w twarz z tym człowiekiem, którym byłem.
To była już szósta radiowa trasa koncertowa Lato na Maxa. W tym roku stacja razem z gwiazdami odwiedzi 10 polskich miast.